Niż genueński to zjawisko meteorologiczne znane z tego, że może przynosić intensywne, długotrwałe opady deszczu oraz gwałtowne zjawiska atmosferyczne. Niż genueński, odpowiedzialny za powodzie, między innymi za powódź w dziewięćdziesiątym siódmym roku, tym razem oszczędził nasz region.
Pierwotnie tak było, że to miało iść tutaj przez województwo śląskie i województwo opolskie. Zatem jest stabilnie. Z prognoz meteorologicznych dzisiaj z rana mamy taki fakt, że jutro na przełomie dziesiątego czy jedenastego będą stany wód w okolicach stanów ostrzegawczych. Bardzo prawdopodobne, że ten stan ostrzegawczy zostanie przekroczony na Chałupkach, ale tutaj jeżeli chodzi o Krzyżanowice czy też Miedonie, powinno być mniej więcej w tym rejonie, czyli bardzo, bardzo stabilnie.
Jak zapewnił wicestarosta Marek Kurpis, doświadczenie pozwoliło na wszechstronne i odpowiedzialne przygotowanie się na ewentualny prognozowany stan. Wszystkie służby były i są w gotowości.
Od kilkudziesięciu lat mamy doświadczenie jako powiat raciborski. Tutaj tak, jeżeli chodzi o straż pożarną, to na pewno profesjonalne podejście było zawsze i, i, i zawsze będzie. Też jesteśmy w kontakcie z panem komendantem Ceglarkiem. My natomiast ze swojej strony jako powiat raciborski to głównie zabezpieczenie ciągów komunikacyjnych, czyli po prostu tych newralgicznych, jak wiadukt na Piaskowej, czy też miejsca, w których wiemy, że przy opadach, bo to, że nie ma teraz specjalnie opadów, to nie znaczy, że podtopienie lokalne może nie być. Tam się przygotowywujemy. No, tak jak Państwo widzicie, no, służby czy, czy gminne, czy, czy, czy powiatowe starają się przygotować poprzez udrożnienie odpowiednich tych ciągów kanalizacyjnych, różnego rodzaju studzienek, a z naszej strony udrożnienie rowów melioracyjnych.
Stan Odry jest obecnie niski. Nadmiar wód opadowych, szczególnie w zlewniach bocznych, może jednak zmienić sytuację, prowadząc do podtopień.
Jesteśmy po pierwszej fali tych opadów za zeszłą dobę i tutaj potwierdzam, Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu nie odnotowała żadnych interwencji związanych z opadami deszczu czy silnym wiatrem. Strażacy tutaj śledzili te ostrzeżenia, otrzymywali je i przygotowali się do tych działań. Sprzęt jest cały czas w gotowości, również jeżeli chodzi o ochotnicze straże pożarne na terenie powiatu raciborskiego. Tutaj każdy jest gotowy do działań, zarówno jak i strażacy, tak i sprzęt. Na tą chwilę te prognozy są dla nas pozytywne i czekamy na dalszy rozwój sytuacji.
Sytuacja pogodowa na najbliższe dni w gminie Kuźnia Raciborska jest stabilna.
Tam też mamy dużo jednostek ochotniczych straży pożarnych, praktycznie w każdej miejscowości są dobrze wyposażone, jeżeli chodzi o sprzęt i przygotowane do działań.
A jeżeli chodzi o zagrożenie stricte powodziowe, to tutaj nie odnotowaliśmy zwiększonej ilości wody w tych ciekach wodnych i nie spodziewamy się, aby zagrożenie w najbliższych dniach mogły stanowić.
Gwałtowne zjawiska powodziowe spowodowały, że ochotnicy są przygotowani i zawsze służą i ratują społeczność potrzebującą wsparcia.
Takie akcje systematycznie prowadzimy. Tutaj jeżeli też chodzi o te gwałtowne zjawiska powodziowe czy gwałtowne opady, w krótkim czasie to już weszło w nawyk, że w strażach ochotniczych właśnie są worki z piaskiem przygotowane dla mieszkańców i mogą sobie pobrać i gdzieś tam się zabezpieczyć również w własnym zakresie wcześniej.
Prognoza pogody na najbliższe dni w naszym regionie jest obiecująca, uspokaja Mateusz Wyrba.
Jeżeli chodzi tutaj o nasz powiat raciborski, to bardzo poprawiła się ta prognoza i nie spodziewamy się większych opadów, takich, które mogłyby stanowić zagrożenie powodziowe na terenie naszego powiatu czy gminy Kuźnia Raciborska.
Instytucje zarządzania kryzysowego na wszystkich poziomach administracji wnikliwie monitorują sytuację, aby być przygotowanym do reagowania i pomocy ludziom. Bądźmy zatem spokojni, ale jednocześnie czujni i monitorujmy sytuację. Reklama na portalu tylko kuźnia kropka p l już od stu złotych miesięcznie. Zadzwoń, zapytaj.